Jest głodny i wściekły. Ampułki mu już dzisiaj na pewno uciekły. Dobrze. Zrobi inaczej. Pięć minut i z głowy. Ma pole mokotowskie. Najlepsze na łowy teraz, kiedy już ciemno. Wszedł między kasztany rozłożyste i czekałeś. Jakiś pijany lub nawet trzeźwy facet będzie szedł leją. O! Idą jacyś. We trójkę i głośno się śmieją. Teraz z kolei parka. Lepszy ktoś samotny. O, Wreszcie ktoś sam idzie. Dobry nie za stary z 30 lat na oko. Na pewno przeżyje utratę krwi. Hipnoza? Szybko wgryźć się w szyję, wypić trochę i puścić. Jest kontakt wzrokowy ofiary i wampira. Jest to z głowy. Doskok, spojrzenie w oczy, chodź tu. I nic nie mu. Tamten nie posłuchał, czyli po staremu, wciąż to umie. Odchylił głowę facetowi, smak krwi. Za chwilę, wreszcie. Para z psem wróciła.